Siemano mordy, witamy na naszym zakończeniu sezonu prawdopodobnie.
Łowisko Bobolice, tu się zaczęła nasza karpiarska przygoda.
Ile już tutaj łowimy? Mniej więcej lat?
Nie wiem, 6, 7, tak bym stawiał.
6-7 lat.
Ale no tu nasze pierwsze sezony wędkarstwa karpiowego zaczęły się tutaj, tutaj się uczyliśmy. Tutaj były najśmieszniejsze historie, w sumie wpady, nauka w ogóle, no wszystko, cały początek jest związany właśnie z tym łowiskiem. Na pewno coś wam opowiem podczas filmu.
Tak, w międzyczasie. A jak widzicie, nie ma lodu za nami, jest 6 stopni. Ostatnio były przymrozki, był lód, ale zadzwoniliśmy tutaj do pana Antoniego i powiedział nam, że nie ma lodu, także od razu uderzyliśmy.
Dostaliśmy zielone światło, przyjechaliśmy punkt 7, mamy grudzień.
Tak jest.
No fajna zasiadka taka, no kończąca, wieńcząca ten rok 2021, który w sumie dla mnie był dosyć owocny. Jakieś tam PB wpadło. No fajnie, nie? Zobaczymy, no taka retrospekcyjna przygoda dzisiaj, nie? Bym powiedział.
No, też jesteśmy zdziwieni, bo jest grudzień, a są 3 stanowiska zajęte. Tam praktycznie na grzybku cały grzybek jest zajęty, siedzi chyba z 5-6 osób. Naprzeciwko nas też są ludzie, także nie jesteśmy jedynymi świrami, którzy przyjeżdżają w grudniu na karpie, tak?
<clears throat> Także zobaczymy. Mamy nadzieję, że wpadnie parę rolek, pokażemy wam parę rybek, opowiemy parę śmiesznych historii. Na początek może opowiemy o naszych zestawach końcowych. Tutaj nie będzie żadnego zaskoczenia chyba. Są to najprostsze zestawy z włosem. Nie kombinujcie na Bobolicach, jest tu bardzo dużo zaczepów. Trzeba robić tanio i nic skomplikowanego.
Ekonomicznie.
Zestaw z włosem o długości 20-25 cm. Dajemy w środeczek daję zawsze jakąś kuleczkę ołowianą. Jakoś według mnie lepiej to zacina. A na włos bez reklamy leci pelet kryl truskawka. Na wszystkie moje wędki 3. Wielkość 14 mm. Co do PV-ek to już opowie Łukasz.
Tak jak Robert Wam wspomniał, na włos leci sam pelecik. Pod marker wyrzuciliśmy po 2-3 garści kulek. PV-eczki zrobiliśmy naprawdę małe, bo o tej porze roku trzeba raczej drobno nęcić. Tłusta PV-ka, konopia, orzech tygrysi pokruszony i malutki pelecik. I tą PV-eczkę dopalamy strzykaweczką 5 ml przynajmniej.
Liquida własnej produkcji oczywiście.
Jest to nasz stary, stary przepis, mamy w sumie tutaj na Bobolice, robimy sami liquid i powiem szczerze, najbardziej nam się sprawdza. No jest to fajny temat, nie?
Bardzo, bardzo gęsty, śmierdzący. Żałujcie, że nie czujecie. I tym wszystkim dopalamy te PV-eczki i do łódeczki wrzucamy i tak naprawdę to jest wszystko.
Wywozimy 5-10 minut, wywozimy, klik, wszystko jest pod zestawami, 3 wędki są pod markerem.
Cała filozofia na Bobolicach.
I tyle. I czekamy na brania. Markery ustawiliśmy około 100-120 metrów od brzegu. Łowimy między markerami. Przedział głębokości między markerami od 3,5 do 4 metrów.
Niestety, panująca grudniowa zimna aura wygrała z nami tego dnia. Przez te kilka godzin nie udało nam się wypracować żadnego brania. Natomiast pod koniec października wybrałem się sam na zasiadkę, stosując tę samą technikę i oto efekty.
Siemanko. Mam w końcu pierwszą rybkę. Walnęła na podwójny pelecik na włosie. Tandem Mates Homar Rak. Taka pod 7 kg myślę. Najważniejsze, że coś się ruszyło. I co, znowu minęło 15-20 minut. Następna rolka. O dziwo na tą samą wędkę. Będę musiał chyba tą lewą wędkę bardziej do prawej dobić, bo drugie branie już z prawej strony markera. Jest tam chyba głębiej albo coś. Ale ten najmniejszy jest. Ale też cieszy. Wypuszczamy.
Widać, w końcu rybka ruszyła. Wszystkie brania praktycznie mam od godziny. Pokażę Wam teraz mniej więcej, na co łapię. Tak jak Wam mówiłem na wstępie, punktowe nęcenie, tylko i wyłącznie malutka PV-eczka z peletem ósemką, zalana boosterkiem. I pokażę Wam teraz zestaw, na jaki łapię. Oczywiście jest to na ciężarku centrycznym. Tak jak widać, tu mała śrucinka i dwa peleciki. I wszystkie brania na razie idą na taki zestawik. Wsadzamy wszystko w łódeczkę i wywozimy. Tak jak widać tam mniej więcej, o, tu mam markera. Wszystkie brania są na prawo. Siemanko. Rano narzekałem, że nic nie bierze, a od 10 jak mi się zaczęło, tak nie wyrabiam się na dwie wędki i zrobienie PV-ek. Taki bączek znowu się trafił. Jeżeli cały czas takie będą, to po prostu nie będę już ich nagrywał, może coś większego. Ale jak na razie zabawa jest przednia, o to chodziło. Chciałem przyjechać się pobawić i się bawię. Wszystko bierze na pelet. I wszystko z jednego miejsca praktycznie. Także wypuszczam go. Bawimy się dalej. Ja zaraz się zwijam, bo jak widzicie z tyłu pogoda się psuje. Samochód już spakowałem, wszystkie bambetle. Praktycznie zostały mi tylko wędeczki. Nadzieja umiera ostatnia, może jeszcze jakiś się trafi. No co, dzisiaj wypracowałem 7 branek. Wszystko tak naprawdę na ten pelet. Ale wszystkie brania miałem od godziny 12 do 14, czyli 7 brań w 2 godziny. Mówię, nie nadążałem robić PV-ki i nie nadążałem ściągać wędek. Ale fajnie było, zabawa była dobra. Co mogę dodać? Myślę, że to łowisko mogę polecić wszystkim osobom, które zaczynają swoją przygodę karpiową. Nie jest ona jakoś szczególnie wymagająca, nie ma tutaj jakichś dołków, górek. Jak to się śmieją, jest to wanna z rybami, więc żeby przyjechać, pobawić się, poćwiczyć, nauczyć się karpiowania, myślę, że jest to idealne miejsce. Także nie wiem, czy jeszcze w tym roku gdzieś uderzę, może gdzieś na spinning z Robertem zobaczymy. A tymczasem się zwijam. Siemanko mordy.